Uciekam. Ja chcę uciec stąd. Pff, ci się sami potykają. Au.
Benjamin, glad to have you with us.
Stop the interloper! Kill the intruders!
I could use some help.
All of them!
The Order stands united.
Jezu. Mikołaj, dzięki ci, że żeś się zalogował.
He's the one responsible! Kill him!
No, nie no. Proszę mnie zostawić w spokoju. O ludzie. O ludzie.
Kill the intruders! All of them!
A! Jest! Udało się. Co tam pisałem? Precz to owłosiony łajdaku?
Who are you?
Name's Haytham Kenway. You don't know me, but I believe the two of you are well acquainted.
I made a promise to you, Silas. One I intend to keep.
O Jezu! Ty świnio. Najpierw chlejesz, później zabijasz. Ale niewolników uratowaliśmy, to jest ważne. Eee? Ty bestio! Ja tam już każdy wie, co ty tam będziesz kombinował, ty świnio.
What happens now? We wait. But not for very long, I suspect.
No, dziewięć miesięcy. Jep. <laughs> Co jest? Co ja zrobiłem? Nie chcę żadnej misji powtarzać. Jep, jep, jep. <laughs> Yeah! dziesięć procent tych na punkt, znaczy dziesięć punktów u playa. Fantastycznie, sekwencja druga zakończona. Jesteśmy z siebie dumni. E? E? Co teraz?
It's been several weeks now since we freed the Mohawk prisoners from captivity. I had hoped their leader might make contact, but there's been only silence.
Hopsia, hopsia, hopsia.
My men grow restless. They want to know what comes next, and I do not have an answer. Lee alone remains active, pursuing leads, however slight. He stalks the city streets and scouts the bordering woods, hopeful that he might make contact with one of those we saved. There was a woman there that night. It was she who helped the others to safety. If we can find her, I believe I'll have my answers. So, I watch and wait, hopeful that my true mission might finally begin.
No.
Ja pierdzielę. Boston, Massachusetts. Zima. A śniegu mało. Pewnie ci tam znowu chlejo. A sprawdzimy. Nie piją.
Hello, Charles. Any luck finding our mystery woman?
Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington.
Well, then that's where we begin our search. I'll meet you there.
Eee, ty bestio, bo nas poszukujesz. Mogę wejść na konia? Siadanie. O. Jedziemy! Patata, patata! Jestem świnia. Dobra. Kurde, nie, to, to była świnia, no. Tego mi było trzeba, po prostu. To jest pierwsza gra od dłuższego czasu, która mnie naprawdę, ale wciągła do grania. I do nagrywania i jest bardzo dobrze. Tak, tak jak Medala... Uff, bardzo, ale to bardzo mało sobie pograłem, ponieważ jakoś mi się nie chce. Black Opsa jeszcze gorzej, bo nawet multi nie ruszyłem. Ani razu. Tam ludzie, tam kumple mówią: Marcin, zagraj z nami Black Opsa. Mówię, nie chce mi się. Nie, nie mam ochoty. No i... A tu? A tu to bardzo dobrze mi już idzie. Gra mi się fajnie. No. Konie są. Są świnie, są kury, są owce, są kozy. Są psy. Wszystko jest. Nawet są dzieci. Pozycja stojąca. Jecha! Jedziesz, dryblachu. Padataj, padataj. Już kocham tę grę. <laughs> Ale naprawdę. Na takie gry, takie gry powinno się robić, a nie te wszystkie. Już jak od dwójki... Jak jedynka była, o, fajna. Dwójka była, mm, no też, nowa postać, Ezio, wszystko fajnie. No ale później już Brotherhood, Revelations, jest, to już, to już bo... To już ściągnęło to bez przesady. A tak, jest trójka i jest bardzo dobrze.
Daleko jeszcze? Już naprawdę nie chcę tak jeździć. Wow. Cicho. Bo marchewki nie dam. <laughs> Chyba tam. Nie no, ale super, super to wygląda. A to jeszcze nie wszystko, bo przecież historie z Connorem to będą historie. <laughs> Jaki bajer. Przeskoczysz to? Nie przeskoczysz. Dobra. Schodzę od, od, od ciebie. Nie! Nie chcę zejść. Albo nie. Jedziesz stąd jakoś? Pewnie, żebyś wyjechał tędy. <laughs> Jaki budynek. Orki? Wybaczcie, pędzę do swojej ukochanej, z którą będę mieć dziecko. Chyba. Znaczy do swojej ukochanej. Tak! Nie, mam wrócić, tak? Co mam zrobić? Wytłumaczcie mi, co ja mam tu zrobić. Nie wiem. Może wejdę na górę, o. Ech, już na pewno.